Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak ludzki organizm w szczególny sposób ostrzega nas o poważnych problemach? Drobne sygnały, które często ignorujemy, mogą być wołaniem o pomoc ze strony serca organu, który nieustannie pracuje, aby utrzymać nas przy życiu. Ciągłe zmęczenie, pozornie niegroźne, lub obrzęk nóg pod koniec dnia mogą skrywać śmiertelne zagrożenie. Co gorsza, większość ludzi zdaje sobie z tego sprawę dopiero, gdy jest już za późno. Wszystko zaczyna się subtelnie. Niewielki dyskomfort tu, lekkie uczucie zmęczenia tam. Łapiesz zadyszkę po wejściu po schodach lub czujesz, że twoje nogi są cięższe niż zwykle. To tylko stres, myślisz, albo efekt długiego dnia. Jednak za tymi pozornie zwyczajnymi objawami twoje serce może wysyłać pierwsze sygnały, że coś jest nie tak. Te początkowe symptomy, tak łatwe do zignorowania, są jak zaszyfrowane wiadomości wysyłane przez twoje ciało, które walczy o utrzymanie równowagi, gdy coś jest głęboko zaburzone. Ciągłe zmęczenie to jeden z pierwszych sygnałów. Ale to nie jest zmęczenie, które znika po dobrze przespanej nocy czy dniu odpoczynku. Wręcz przeciwnie, budzisz się i czujesz, jakbyś w trakcie snu przebiegł maraton. To jak dźwiganie niewidzialnego ciężaru, który nie ustępuje. Czynności, które wcześniej były proste, jak sprzątanie domu, gotowanie czy spacer na róg ulicy, zaczynają wydawać się ogromnym wysiłkiem. To zmęczenie nie jest tylko fizyczne, przenika do umysłu, sprawiając, że wszystko staje się wolniejsze i bardziej męczące. Z dnia na dzień czujesz, jakby twoja energia była wysysana przez coś, czego nie potrafisz zidentyfikować. Ale to nie jedyne ostrzeżenie. Wyobraź sobie, że patrzysz na swoje stopy i zauważasz coś dziwnego. Są spuchnięte, a buty, które wcześniej były wygodne, teraz wydają się za ciasne. Myślisz, może to tylko upał albo to, że długo stałem. Jednak ten obrzęk, często ignorowany, jest jednym z najbardziej widocznych sygnałów, że organizm walczy z gromadzeniem się płynów. Dzieje się tak, ponieważ serce nie jest już w stanie skutecznie pompować krwi. W rezultacie powstaje zaburzenie, które powoduje gromadzenie się płynów, głównie w kończynach dolnych. A problem na tym się nie kończy. Pojawia się duszność. Na początku występuje tylko podczas wysiłku, na przykład przy wchodzeniu na wzgórze czy noszeniu czegoś ciężkiego. Ale z czasem staje się twoim stałym towarzyszem, nawet w momentach odpoczynku.
Oddychanie, które powinno być naturalne i nieświadome, zaczyna wymagać wysiłku. Potem sytuacja się pogarsza, budzisz się w środku nocy, czując, że się dusisz, z pilną potrzebą, by usiąść i złagodzić napięcie. To uczucie duszności nie jest tylko przerażające, ale jest jednym z najpoważniejszych objawów, że serce przestaje sobie radzić. I skutki nie ograniczają się tylko do ciała. Również umysł zaczyna cierpieć. To, co wcześniej wydawało się proste, jak przypomnienie sobie o spotkaniu czy skupienie się na rozmowie, teraz staje się wyzwaniem. Zauważasz częste luki w pamięci i narastające trudności z koncentracją. Możesz pomyśleć, że to tylko zmęczenie psychiczne albo ciężki dzień, ale prawda jest bardziej niepokojąca. Brak wystarczającej ilości krwi i tlenu bezpośrednio wpływa na funkcjonowanie mózgu. Ten cichy wpływ czyni wszystko jeszcze bardziej niebezpiecznym, ponieważ umysł, który powinien być twoim sprzymierzeńcem w poszukiwaniu pomocy, również jest zagrożony. Te objawy, pozornie niepowiązane, są elementami układanki, które ujawniają większy problem. Ich ignorowanie może być śmiertelne, ale rozpoznanie ich na czas może oznaczać różnicę między życiem a śmiercią. Co więcej, istnieje niszczący wpływ emocjonalny, który często jest pomijany. Niewydolność serca nie wpływa tylko na ciało fizyczne, głęboko dotyka także umysłu i emocji. Wyobraź sobie, że twoje ciało, które zawsze było twoim największym narzędziem, teraz staje się więzieniem. Serce, niezdolne do działania jak dawniej, prowadzi do ciągłego poczucia bezsilności, co często skutkuje depresją. To nie jest zwykły smutek, to melancholia, która powoli zjada wolę walki, tworząc wrażenie, że wszystko jest stracone. Ten stan psychiczny nie tylko pogarsza objawy fizyczne, takie jak ekstremalne zmęczenie i duszność, ale także bezpośrednio utrudnia leczenie. To tak, jakby umysł i ciało znajdowały się w nieskończonym cyklu wzajemnego wyniszczenia, co sprawia, że wszystko staje się trudniejsze do przezwyciężenia. A jeśli emocjonalne i fizyczne wyzwania nie byłyby wystarczające, pojawiają się inne, niespodziewane objawy. Nagły przyrost masy ciała może wystąpić znikąd, nawet bez zmian w diecie czy codziennej rutynie. Te dodatkowe kilogramy nie są tylko problemem estetycznym, sygnalizują, że organizm zatrzymuje płyny, co jest bezpośrednio związane z niewydolnością serca. Jednocześnie pojawia się uporczywy dyskomfort w jamie brzusznej, który może obejmować nudności, wzdęcia i utratę apetytu. Jedzenie, które powinno być przyjemnością, staje się uciążliwym zadaniem.
Brzuch może wydawać się napięty, niemal jak napompowany, a nawet najlżejsze potrawy powodują uczucie dyskomfortu. Te objawy, pozornie niezwiązane, są głęboko powiązane z niezdolnością serca do utrzymania harmonijnej pracy organizmu. Kiedy serce nie jest w stanie pompować wystarczającej ilości krwi, cierpią również inne organy, takie jak nerki i wątroba, co prowadzi do kaskady konsekwencji, które wpływają na każdy układ w ciele. Najbardziej przerażające jest to, że wiele osób ignoruje te objawy, aż sytuacja stanie się krytyczna. Łatwo jest pomyśleć, to nic takiego lub to minie. Problem w tym, że nie zawsze mija. A kiedy w końcu zdajesz sobie sprawę, że coś jest nie tak, stracony czas może zrobić ogromną różnicę. Ale nie musi tak być. Nie musisz czekać na nagły wypadek, by podjąć działanie. Istnieją sposoby zapobiegania, dbania i nawet odwracania niektórych z tych stanów. Zaczyna się od prostych, ale potężnych kroków, regularnego mierzenia ciśnienia krwi, utrzymania zrównoważonej diety i ograniczenia spożycia soli. Włączenie do diety owoców, warzyw i produktów bogatych w składniki odżywcze może pomóc zmniejszyć obciążenie serca. Ponadto regularne badania, takie jak kontrola poziomu cholesterolu, glukozy i funkcji nerek, mogą pomóc zidentyfikować problemy, zanim staną się poważne. Jest jednak coś jeszcze ważniejszego – nauczyć się słuchać własnego ciała. Rozpoznanie objawów, zanim się nasilą, jest kluczowe. Ta wiedza nie tylko ratuje życie, ale także daje realną szansę na pełne i zdrowe życie. W końcu najlepszym sojusznikiem w walce z problemami serca jest informacja. Gdy wiesz, czego szukać, masz moc działania, zanim będzie za późno. Nie ignoruj sygnałów, dbaj o siebie, informuj się i pamiętaj, że małe działania mogą przynieść wielkie zmiany. Postępy naukowe również niosą nadzieję. Ostatnie badania wskazują, że suplementy, takie jak koenzym Q dziesięć, mogą pomóc sercu działać bardziej efektywnie w określonych przypadkach. Jednak pamiętaj, każda decyzja powinna być podejmowana pod nadzorem lekarza. I teraz pytanie do ciebie, ile osób w twoim otoczeniu może doświadczać tych objawów, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Być może to przyjaciel, członek rodziny, a może ty sam.
Nie pozwól, by te informacje zostały tylko u ciebie. Podziel się tym filmem, pomóż rozpowszechniać tę wiadomość i przede wszystkim bądź czujny wobec tego, co próbuje powiedzieć twoje ciało. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Aktywuj powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych treści, ponieważ tutaj znajdziesz informacje, które dosłownie mogą uratować życie. A to, co nadejdzie, będzie jeszcze ważniejsze, byś mógł zrozumieć tajemnicę ludzkiego ciała. Serce to centrum wszystkiego. Pracuje dniem i nocą, bez przerwy, aby utrzymać nas przy życiu. Więc kiedy zaczyna wysyłać sygnały, że coś jest nie tak, ignorowanie ich może być fatalnym błędem. Zwróć uwagę, dbaj o siebie i przede wszystkim doceń życie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.